Czy wiesz, co to jest K R Z? To akronim, czyli skrótowiec od Krajowy Rejestr Zadłużonych. To system teleinformatyczny stworzony do obsługi postępowania sądowego, postępowania upadłościowego i restrukturyzacyjnego. Jeżeli korzystanie z tego systemu sprawia Ci trudności, to ta seria wideo jest dla Ciebie. Ja nazywam się Szymon Stasiński i jestem prawnikiem od niewypłacalności. Korzystanie z K R Z-u to moja codzienność. To właśnie w tym systemie prowadzę między innymi sprawy upadłościowe, w których jestem syndykiem. Pokażę Ci, w jaki sposób sprawnie i skutecznie korzystać z Krajowego Rejestru Zadłużonych. Zapraszam. Kiedy korzystasz z Krajowego Rejestru Zadłużonych, mogą zdarzyć się różne nieprzewidziane sytuacje. Sytuacje polegające na nieprawidłowym działaniu tego portalu, działaniu tego systemu. Na przykład może być tak, że nie będziesz widziała, nie będziesz widział Twojego postępowania na liście postępowań. Albo skrzynka przesyłek nagle straci wszystkie wiadomości, nie będziesz widziała, nie będziesz widział żadnych wiadomości ani odebranych, ani wysłanych. Może być też tak, że nie będzie możliwości wydrukowania albo zapisania dokumentu, albo pobrania dokumentu z akt sprawy, albo dodania załącznika do pisma, które tworzysz. Co zrobić w takiej sytuacji? Co zrobić, kiedy system K R Z pracuje nieprawidłowo? Pomocnym narzędziem w takich sytuacjach jest opcja Zgłoś błąd, która pozwala na wysłanie wiadomości do Centrum Wsparcia Systemu z opisem problemu, który napotkałaś, napotkałeś w funkcjonowaniu Krajowego Rejestru Zadłużonych. Opcji Zgłoś błąd możesz użyć zarówno przed, jak i po zalogowaniu do systemu. Na stronie służącej do logowania ta opcja jest dostępna w ostatnim wierszu. Znalazłeś błąd? Zgłoszenie. Możesz skorzystać z tego, na przykład jeżeli Twój problem związany jest z rejestracją konta lub logowaniem. Po zalogowaniu do portalu opcja Zgłoś błąd jest cały czas dostępna w prawym dolnym rogu ekranu. Kliknięcie przycisku Zgłoś błąd przenosi do formularza Zgłoszenie błędu.
Jeżeli jesteś zalogowana, zalogowany do portalu, to Twoje nazwisko i imię oraz adres poczty elektronicznej uzupełniają się w formularzu automatycznie. W przeciwnym wypadku wpisz je ręcznie. Podaj Twój numer telefonu, aby w razie potrzeby można było skontaktować się z Tobą bezpośrednio. Dalej wpisz temat, czyli określ, na czym polega Twój problem. Możesz wpisać cokolwiek, ale nie pisz zbyt ogólnie. Zgodzisz się, że sformułowanie w stylu błąd w systemie nie pozwala domyślić się, o co chodzi. Jeżeli napiszesz przykładowo nie widzę pisma w skrzynce przesyłek, to będzie to lepszy komunikat. Teraz najważniejszy punkt formularza, czyli opis. Tu określ szczegółowo, co się stało. Napisz, kim jesteś, upadłym wierzycielem, pełnomocnikiem, co chciałaś, chciałeś zrobić, na przykład wysłać pismo ze zgłoszeniem wierzytelności do sprawy o sygnaturze akt i tu podaj sygnaturę. Co nieprawidłowego się stało, na przykład wysłałam, wysłałem pismo do sprawy, ale pisma nie ma ani w skrzynce wysłane, ani w aktach sprawy. Opis problemu powinien być zwięzły i precyzyjny. Jeżeli Twój problem dotyczy konkretnej sprawy lub konkretnego pisma, to wpisz sygnaturę sprawy lub znak pisma w formularzu w tym miejscu. Do zgłoszenia możesz też dołączyć załączniki. Załącznikiem może być na przykład zrzut Twojego ekranu. Po wypełnieniu wszystkich pól formularza kliknij Zgłoś błąd, żeby wysłać Twoje zgłoszenie. Po wysłaniu zgłoszenia otrzymasz mail od Centrum Wsparcia Ministerstwa Sprawiedliwości informujący o przesłaniu błędu. W tym mailu będzie treść Twojego zgłoszenia. Następnie otrzymasz mail z Centrum Wsparcia K R Z z potwierdzeniem rejestracji oraz numerem zgłoszenia S D. Po kilku dniach otrzymasz trzecią wiadomość z rozwiązaniem zgłoszenia. Nadawcą maila będzie ponownie Centrum Wsparcia K R Z. Czasami w problemach z K R Z pomagają najprostsze, wręcz banalne metody, na przykład wylogowanie i ponowne zalogowanie do systemu albo ponowne uruchomienie przeglądarki. Spróbuj tego, zanim zgłosisz błąd. Pamiętaj, że zgłoszenie błędu przez formularz zostawi po sobie ślad, czyli te trzy maile, o których już mówiłem. To może Ci pomóc w przyszłości, na przykład w usprawiedliwieniu przekroczenia przez Ciebie terminu, który nałożył na Ciebie sąd lub syndyk.
Samo tłumaczenie, że nie zrobiłam, nie zrobiłem czegoś w K R Z, bo system nie działał, może być niewystarczające i, mówiąc szczerze, jest niewiarygodne. Napisz w komentarzu, z czym masz problem w Krajowym Rejestrze Zadłużonych. Może będę mógł Ci pomóc i w kolejnym materiale pokażę rozwiązanie. Do zobaczenia.